Witam serdecznie, kochani subskrybenci i słuchacze na Wróżbach Live. Dzisiaj powróżę Wam, ponieważ jest pełnia księżyca. W tą pełnię księżyca oczywiście energia jest bardzo silna. Ja dzisiaj nie mogę po prostu normalnie funkcjonować wręcz, taka silna energia jest. Dzisiaj możemy przyciągać miłość, pieniądze, szczęście, wszystko to, co jest w deficycie, czego potrzebujecie, pragniecie. Możecie dzisiaj wizualizować, przyciągać. Także skupcie się, kochani. Możecie również zadawać pytania kartom Tarota lub Lenomor lub cygańskim, ponieważ dzisiaj wróżby oczywiście też mają moc, tak? I puścimy to wszystko do wszechświata, w tę pełnię księżyca. Niech się dzieje, niech się spełnia, niech się wszechświat tym zajmie. Więc w taką pełnię księżyca naturalnie są na pewno energie mocy. Więc zapraszam Was, moi kochani, do zadawania pytań na czacie. Cześć Magdalenko. Cieszę się, że jesteś, kochana. Także kupujcie znaczki, w zależności jaka cena znaczka, taką robię oczywiście wróżbę. Zapraszam Was do kupowania znaczków, do zadawania pytań w tę pełnię księżyca i ja Wam powróżę chętnie na Wasze prywatne, emocjonalne jakieś pytania. Jeśli macie pytania związane z Waszym ukochanym, ukochaną, osobą ukochaną, również inne pytania, praca, przeprowadzka, zawód, kariera, pieniądze, stabilizacja. Wszystkie inne pytania również, oprócz zdrowia. Zdrowie nie. Na zdrowie nie odpowiadam. Natomiast przede wszystkim sprawy miłosne, partnerskie, sprawy w małżeństwie, sprawy rodzinne, sprawy miłosne, problemy, decyzje rozmaite. Zapraszam Was serdecznie. Tak jak powiedziałam, dzisiaj jest pełnia księżyca, więc specjalne energie. Dlatego jestem online, kochani. Magda. Czy Dawid wróci do mnie? Lenomor, ok. Magda. Magda. Czy Dawid wróci do Magdy? Wróci do Magdy. Do Magdy. Lenomor, ok. Czy Dawid wróci do Magdy? Czy Dawid wróci do Magdy? Lenomor, karty chciałaś, Magdo? Ok, skup się na Dawidzie, bo Ty znasz jego twarz, oczy. Także skup się, kochana. Wizualizuj Dawida. I ja zapytam Lenomor karty, czy Dawid wróci? Czy Dawid wróci do Magdy? Czy Dawid wróci do Magdy? Pokażcie, kochane karty. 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 Pokażcie, kochane karty. Pomosty wypadły. Pokażcie, czy wróci. Pomosty już mówią o chęciu ryzyka, tak? Podjęciu jakiejś drogi, by wrócić. Pomosty mają Was połączyć. Pomosty łączą dwie strony, tak? Czy do rzeki, czy... Ale niestety za tymi pomostami są skały i kosa. O lala. Rozmowy są konieczne. Być może chce on porozmawiać, ponieważ mamy tutaj w przełożeniu ptaki, czyli jakieś rozmowy, wyjaśniania, nerwowa sytuacja, rozmowy dyskusje nerwowe, tak? Uwaga, żeby się nie pokłócić. Tutaj mamy konieczność rozmowy. Być może on myśli o tym, że należy rozmawiać lub Ty myślisz, lub oboje myślicie, że należy rozmawiać, coś wyjaśnić. Te pomosty już by znamionowały coś bardzo, bardzo pozytywnego, czyli połączenie się, że wróci, że chce wrócić, ale na tych pomostach niestety są tej trudności, balasty, obciążenia, jest mozolna droga, jest długi czas, jest ciężka, skalista droga, no balast, przeszkody w tej drodze, tak? Mozolna droga, długotrwała praca, więc mamy tutaj balast przeszkody na tych pomostach, czyli jakby nawet chciał wrócić, to są tutaj ogromne blokady i jest jeszcze kosa, czyli jest chęć rozmowy, czy konieczność rozmowy lub próba będzie rozmowy, natomiast uwaga, ponieważ jest zupełnie przerwany kontakt, jest zerwanie relacji, zerwanie kontaktów, spotkań i ten powrót jest tu, powiem, bardzo ciężki, trudny. Jeśli nie wyjaśnicie sobie tych problemów, które stoją na drodze jak skała, czyli obciążają, tak, ten powrót, to niestety nic z tego nie będzie. Jeśli tego nie wyjaśnicie, to niestety nie widzę tutaj łatwego powrotu, raczej przecięcie, ucięcie, nagły koniec, odejście, zranienie. Jest właśnie wszystko to zależne od tego, czy ta rozmowa dobrze się potoczy, czy wyjaśnicie to, co stoi między Wami jako ogromna skała, ogromny balast, obciążenie i utrudnienie czy blokada. Więc widzę tutaj bardzo ciężkie utrudnienie powrotu, konieczność wyjaśnienia problemów, spraw, które stanęły Wam okoniem jakby na drodze. Także powodzenia, Magdziu. Ciężko, ciężko z tym powrotem, niestety. Jeśli nie wyjaśnicie, nie uda Wam się porozmawiać, to niestety nie będzie tego powrotu, bo za dużo tutaj też się wydarzyło i poraniliście się jakoś. Także taka jest niestety rzeczywistość. Ty wiesz, co się stało, tak? Dlaczego jest koniec. Także czy dojdzie do tej rozmowy z Dawidem? Okej, no tak. Dobrze, Magdziu. Czy dojdzie? Jakie karty chcesz, kochana? Lenomor Wida, okej. Czy dojdzie do tej rozmowy, czyli czekasz, tak, by on zadzwonił, napisał, żeby doszło do tej rozmowy. Oczywiście ta rozmowa jest, powiem Ci, Magdo, decydująca. Ta rozmowa jest naprawdę czymś, co tutaj widzisz, czymś, co jest tutaj bardzo naprawdę i wskazane, i poprowadzenie tej rozmowy Do tej rozmowy. Poprowadzenie tej rozmowy mądre, tak? Żeby wyjaśnić te problemy, też jest tu bardzo ważne. Zaraz wezmę, żeby dołożyć karty, wezmę inną talię Lenomor, żeby dołożyć po prostu do tej sytuacji, bo mamy tutaj tą rozmowę, która już stoi, tak? Więc teraz dołożę jeszcze, czy dojdzie do tej rozmowy. Czy dojdzie do tej rozmowy? Pokażcie, kochane karty, czy dojdzie do tej rozmowy, czy dojdzie do rozmowy pomiędzy Magdą i Dawidem. Czy dojdzie do rozmowy Magdy z Dawidem? Pokażcie, pokażcie, kochane karty, czy dojdzie do rozmowy Magdy z Dawidem. Pokażcie, kochane karty, pokażcie, kochane karty, czy dojdzie do rozmowy Magdy z Dawidem. Pokażcie, pokażcie, kochane karty, pokażcie. Pokażcie, kochane karty, czy dojdzie do tej rozmowy, czy dojdzie do tej rozmowy z Magdy z Dawidem. Pokażcie, kochane karty, czy dojdzie do tej rozmowy. Tak, dojdzie do tej rozmowy. Zaraz mamy... Oj, tutaj mi wypadła jeszcze. Tak, dojdzie. Ojej, mamy piękne karty, kochana. Ktoś, kto powraca, czyli Dawid, ponieważ mamy tu niedźwiedzia, czyli ktoś z przeszłości, kto powraca. Tutaj miejmy nadzieję, że to jest ten właśnie Dawid, bo o niego pytamy. Jakaś podróż, czyli tutaj przyjazd, no nie wiem, długo się to będzie wlekło wprawdzie, powolny czas, ale ktoś tutaj jedzie do Ciebie, jest gwiazda, do tego mi wypadło niechcący jeszcze tutaj, co wzięłam, pierścionek, czyli chodzi o sprawy związku, relacji romantyczne, miłosne, no relacja, przede wszystkim związek, umowa, związek, czyli tutaj gwiazda, nadzieja wielka i nadzieja na wyjaśnienie spraw, na rozmowę i pierścionek oraz słońce jeszcze, słońce w przełożeniu, czyli gwiazda plus słońce znamieniują już bardzo pozytywny czas, czyli odpowiedź jest tak, tak, dojdzie do tej rozmowy. Oczywiście mówię, że to będzie trwało wolno, nie dojdzie od razu jutro, pojutrze, w następnym tygodniu, ponieważ widzę wolny rozwój sytuacji, rozwój, bo na razie jest za dużo zranień i blokad, tak? Wolny rozwój sytuacji, ale widzę, że tak, że dojdzie. Pamiętaj, że wróżę na 3 miesiące, więc w okresie 3 miesięcy może dojść do tej rozmowy, kochana. Niezależnie, czy to będzie za 3 tygodnie, za 3 miesiące, za 5 miesięcy, za 5 tygodni, 6 tygodni, niezależnie jaki czas, tylko w powolnym tutaj tempie widzę, ale dojdzie do tej rozmowy, tak. Także wspaniałe karty teraz wyszły. Jest tutaj nadzieja, naprawdę, że ta rozmowa się rzeczywiście odbędzie, kochana. Także trzymam kciuki, Magdziu, by rzeczywiście tak było.
No oczywiście sprawy miłosne, kiedy czekamy na kontakt, na spotkanie, na wyjaśnienie spraw, to jest bardzo trudne. Niech będą karty naszymi drogowskazami, tak? Naszą nadzieją, że się to wszystko dobrze jeszcze ułoży. Tutaj jest właśnie bardzo ważna, stoi w centrum jakby tych kart, tej energii, ta rozmowa, Magdo. Także bardzo ważna rozmowa, która musi się potoczyć dobrze. Jeśli pójdzie źle, no to niestety. Super, dzięki. Tak, pozdrawiam również, Madziu. Pozdrawiam Ciebie serdecznie. Cieszę się, że jesteś zawsze na moim kanale, kochana. Bardzo, bardzo cieszę się z tego powodu. Zapraszam do następnych znaczków, kochani, do następnych pytań o miłości, nie tylko. Na każdy temat oczywiście możecie pytać. Oprócz zdrowia, oczywiście zdrowie to należy do lekarzy, tak? A tutaj kart możecie pytać o wszystkie inne jakieś tutaj dylematy, problemy, które macie, kochani. Karty pokażą Wam kierunek, tak? Kierunek, w którym możecie podążyć, by pomóc sobie, by pomóc podjąć dobre decyzje. Także to są nasze drogowskazy. Karty bierzemy jako drogowskazy, które mamy po prostu do nowego impulsu, by jeszcze raz sprawę przemyśleć, tak? By coś przeanalizować, jeszcze raz inaczej spojrzeć na to, z innej perspektywy. Więc kochani, zapraszam serdecznie. Piszcie mi pytania, kupujcie znaczki i zobaczmy, co pokażą karty, kochani. Dzisiaj jest pełnia księżyca, więc możecie zapalić świecę i napisać oraz powiedzieć głośno dla Wszechświata do tego księżyca w pełni Wasze marzenia, Wasze pragnienia i żeby to się wszystko wypełniło, tak? Wszelkie deficyty, żeby odeszły i żeby przyszła pełnia. Niezależnie jaka pełnia, tak? Pełnia księżyca i pełnia w Waszym życiu, czyli pełnia miłości, pełnia bogactwa, szczęścia, żeby sprawy potoczyły się wspaniale. Dzisiaj możecie to wizualizować, pisać, mówić na głos, medytować, afirmować. Dzisiaj jest dobry dzień, dobry wieczór do tego i również następne 7 dni, tak? Ten kwartał, czy ten czas po pełni księżyca jeszcze jest mocny, więc zaczynajcie dzisiaj medytować i przez następne 7 dni możecie medytować, afirmować, wizualizować, ponieważ jest to energia silna. Magda, następne pytanie oczywiście. Bardzo chętnie, Magdziu.
Jakie masz pytanie i jakie karty? Napisz, kochana, pytanie Twoje. Czy będziemy razem w związku z Dawidem? Lenomor, ok. Czy Magda und Dawid będą w związku? Będą w związku miłosnym, tak? W związku, no bo wiadomo, związki są też różne, kochani. Związek seksualny, afera, romans, krótki jakiś tam związek, no ale Tobie chodzi, Magdo, żeby był to normalny związek taki stabilny, prawda? Lenomor znowu chcesz, ok. Zobaczmy. Lenomor, czy Magda i Dawid będą w relacji stabilnej ze sobą? Czy będą w relacji stabilnej? Czy będą razem? Czy Magda i Dawid będą razem? Pokażcie, kochane karty. Pokażcie, kochane karty Lenomor, czy Magda i Dawid będą razem w relacji, w związku stabilnym. Pokażcie, kochane karty, pokażcie, kochane karty. Czy Magda i Dawid będą w relacji stabilnej, pięknej, romantycznej? Czy będą razem w relacji? Pokażcie, kochane karty. Czy Magda i Dawid, czy Magda i Dawid będą w relacji? Pokażcie, kochane karty. Czy Magda i Dawid będą w relacji? Czy Magda i Dawid będą w relacji? Czy Magda i Dawid będą w relacji? No, powiem, że oczywiście znowu te skały, blokady, obciążenia, balasty, jakaś sytuacja ciężka, mozolna droga, by być w tej relacji, uciążliwa, mozolna, długa, kręta, ciężka, pełna trudności, pełna jakby jakichś takich kamieni na drodze, tak, ścieżka do tej relacji, ale mamy oprócz tego oczywiście tutaj, oprócz tych blokad i trudności, które już się pokazują cały czas teraz, wiesz o tych blokadach, trudnościach, tak? Mamy tutaj jeźdźca, czyli wiadomości, które płyną do Ciebie, akcja, czyli być może spotkanie właśnie, rozmowy, komunikacja, wyleczenie tych spraw. Mamy jego, czyli Dawida, który jest już w przyszłości, który się zastanawia nad tym, myśli, analizuje i w przyszłości patrzy, co można właśnie tutaj być może zbudować i mamy czy się spotkać, czy nie spotkać, czy napisać, tak, tak jakby czekał na odpowiedni moment. I mamy pomosty znowu, tak, pomosty, które mają Was połączyć, czyli pytanie jest, czy będziecie w związku razem. Te karty sugerują, że pomimo tych blokad, trudności, mozolnej pracy nad tą relacją, mozolnej drogi, którą razem tutaj macie przejść, tak, jest szansa, będzie komunikacja, będzie spotkanie, będzie rozmowa, już mówiliśmy, i będzie tutaj szansa na to, byście zbudowali jakąś relację. Moja odpowiedź, moja tendencja, która tutaj jest w kartach, pomimo tych blokad i trudności na dzień dzisiejszy, jest tak. Tak, że jest szansa, że będziecie właśnie w tym związku, w tej relacji. Wspaniale, no trzymam kciuki, naprawdę, naprawdę Magdziu, trzymam kciuki, żeby to się stało, żeby to naprawdę tak się spełniło, żeby ta rozmowa dała jakieś dobre rezultaty, tak? Oczywiście musi być ta rozmowa spokojna, nie tak jak te ptaki sugerują, nerwowość, tak? Wybuchowość, tylko spokojna, rzeczowa, jakoś się ugadać, umówić i spróbować. Jeszcze raz dać szansę, kochana. No cudownie, no naprawdę cała historia tutaj wychodzi w kartach rzeczywiście. No widzę, że Magdziu lubisz tą talię Lenomor, prawda? Lenomor karty. No Lenomor karty są bardzo romantyczne, wspaniałe rzeczywiście. Także widzę, że lubisz te karty, tą talię. Dobrze, zapraszam do kupowania znaczków, do zadawania następnych pytań, kochani. Zapraszam serdecznie. Kupujcie znaczki, zadawajcie pytania o miłości. Dzisiaj w pełni księżyca energia jest bardzo silna i naprawdę ja czuję już to cały dzień, jakaś taka jestem pobudzona, nerwowo też, jakoś emocjonalnie, więc ta energia jest bardzo silna, kochani. Zapraszam serdecznie do zadawania pytań kartom. Możecie również użyć dzisiaj kart cygańskich. Również mam serię, znaczy talię cygańską, kochani. Także zapraszam do zadawania znaczków, do kupowania znaczków i do zadawania pytań Waszych osobistych, miłosnych, emocjonalnych, romantycznych. Aha, do pracy, kochana. Dobrze, Magdusiu. Czyli dziękuję Ci za obecność, dziękuję Ci, że jesteś, dziękuję Ci, Magdo, że jesteś subskrybentką i cały czas oglądasz mój kanał. Proszę Cię, pisz komentarze, bądź aktywna i zapraszam na następny live i na następny czas. Do usłyszenia, kochana Magdo. Dobrze, że jesteś, dziękuję Ci. Być może jeszcze poczekamy, może jeszcze ktoś zada znaczek. Znaczki możecie kupować pod czatem. Pod czatem jest taki symbol dolarka. Na to klikacie i później już wybieracie sobie znaczek, cenę, jaką tylko chcecie. Kupcie znaczek i ja wtedy Wam powróżę na jedno pytanie na żywo. Zapraszam serdecznie. Tematy miłosne, emocjonalne, ale również wszystkie inne tematy, które Was dręczą, męczą, na które nie znacie odpowiedzi. Karty mogą Wam coś zasugerować, pokazać nagle. Także zapraszam serdecznie, kupujcie znaczki, zadawajcie pytanie. Kochani, dzisiaj w tę pełnię księżyca. Cieszę się, że kanał się rozwija, że jesteście. Dziękuję Wam serdecznie za to, że odwiedzacie codziennie mój kanał. Właśnie widzę, czuję Waszą obecność na kanale. Także dziękuję Wam serdecznie, że wspieracie mój kanał, że zaglądacie, że piszecie bardzo wspaniałe, miłe komentarze, że lubicie, subskrybujecie ten kanał, że piszecie miłe słowa lub niektórzy, że piszecie swoje historie wręcz, co Was męczy, dręczy, jakie macie doświadczenia, tak, w relacjach. Oczywiście rozumiem, dlatego powstał ten kanał, by Was wspierać w tych ciężkich, emocjonalnych sytuacjach. Kochani. Dobrze, więc dzisiaj możecie palić świece, wizualizować, afirmować, pisać Wasze pragnienia, intencje na kartce, mówić je głośno, afirmować, medytować dzisiaj w tę pełnię księżyca. Zapraszam Was serdecznie na mój kanał codziennie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Dzisiaj już się pożegnam w takim razie z Wami i zapraszam Was na następny live'ik z wróżbami na żywo i codziennie na moje filmiki z różnymi tematami. Do usłyszenia już wkrótce.